Hej, cześć i czołem. Witam Was bardzo serdecznie na CubeStormie. Otóż jestem sobie na jedenastej edycji Survivalu, dzień przedpremierowy. Bowiem premiera jest jutro, wraz z momentem, kiedy wejdzie na YouTube, będzie już Survival dostępny. W tym filmiku zamierzam właśnie zaprezentować wszelkie zmiany oraz wygląd, jak prezentuje się obecna edycja, więc serdecznie zapraszam do obejrzenia i zapoznania się. Zacznijmy zatem od przejrzenia sobie spawnu, nad którym pracowali nasi architekci oraz administracja. Wkładała uwagę do tego, żeby się prezentował bardzo dobrze. Jest na pewno bardzo dopracowany i posiada wiele detali, zarówno stylistycznie, jak i wyglądowo spełnia swoje wymogi. Dodatkowo yy, na spawnie znajduje się parę ukrytych ciekawostek, które można poszukać. Sam wiem o istnieniu dwóch, których nie pokażę ze względu na to, że nie chcę psuć zabawy w szukaniu ich. Nie są to jakoś niesamowicie ukryte, jednakże no chwilę trzeba ich poszukać mimo wszystko, żeby je znaleźć. Tak więc właśnie tak się prezentuje w dużej mierze spawn z tej strony. E, przejdźmy jeszcze sobie do w tym kierunku. Tutaj mamy portale, które, których się wypowiem w dalszym etapie filmiku. Powiem teraz, to chcę szybko obejść dookoła, a wszystkie szczegóły podam dokładnie w każdym etapie nagrania. Także właśnie tutaj się tak to prezentuje. Tu mamy grupowy teleport, który jest w grocie. No i w kwestii wyglądu to właśnie tak się ma obecna miejscówka. Jeszcze w kwestii wyglądu użyjmy warpa P V P. Na P V P-ku mamy tutaj parkour stworzony na wyspę lewitującą, można walczyć, oraz w poprzedniej edycji była beczka, też spadek. Ja wiem, że tam na dole ogólnie jest ciężko trafić, ponieważ render distance nie wyłapuje. Widać, jest tu kilka kratek wody, także powiem szczerze, że próbowałem wcześniej skakać do tej wody. Wiadomo, że nie jestem jakiś profesjonalistą, jednakże kilka podejść mi zeszło, zanim trafiłem w końcu finalnie do wody. Także to w kwestii wyglądu spawnu by było na tyle. Tu jeszcze mamy jak sobie taki parkour ze szkła zrobiony. I właśnie tak by się prezentował nasz spawn w kwestii pierwszej edycji, pierwszej edycji, jedenastej edycji Survivalu. I przejdźmy zatem do zmian.
Pierwszą zmianą, którą bym chciał omówić, jest system craftingu, a dokładniej specjalne przedmioty, które będziemy mogli craftować na tej edycji. Jak standardowo lub też nie, pozostał Antytrap, który był już na poprzedniej edycji. Jego crafting został w zasadzie niezmienny. Eee, craftuje się go z dwóch skrapów netherytu, czterech diamentów, dwóch piór oraz enderperły. Kolejnym blokiem jest Lucky Block, który craftowany jest z ośmiu sztabek złota. W przeciwieństwie do poprzedniej edycji, gdzie się był craftowany z ośmiu bloków złota. Jest to o wiele wygodniejsze, ponieważ no, teraz będzie dużo bardziej opłacalne jego craftowanie, ze względu, że nie będzie kosztował tylu surowców. Kolejną zmianą jest zmiana łuku. No, ten łuk w zasadzie był na poprzedniej edycji, jednakże nie był on używany zbytnio, ze względu zarówno na jego wysoki koszt, jak i nie jakoś bardzo dużą efektywność ze względu na zastosowanie walki, na tarcze i wszystko, co się dają ludzie. No i Cloud Bootsy, które też się znajdowały na poprzedniej edycji. One dają dodatkowy movement speed oraz yy, jump boosta, dokładnie. Mi. No i topór skokowy jako ostatni, najbardziej droga przedmiot, drogi przedmiot stworzony z czterech sztabek netherytu, pozwalający graczowi wykonać doskok w danym miejscu. No i zmianą jest też crafting działki, bowiem blok działki na obecnej edycji będzie tylko jeden jedyny crafting, który widać właśnie jak wygląda on z bloków stone bricków, czterech redstone'ów oraz jednego diamenta pośrodku. I jest to jedyny crafting, który jest na tej edycji. Co do samych szczegółów zaprezentuję Wam za chwilę, jak ta działka wygląda i już powiem wszystko, co trzeba wiedzieć na ten temat oraz co warto z nią zrobić i zmienić w początku. Na tej edycji możemy znaleźć również kilka nowych topek, bowiem będziemy mieli wykopane diamenty oraz debris, w tym przypadku rudy, topkę klanu, czyli taką standardową topkę, która była na poprzedniej edycji, topkę zabój śmierci, która jest nowym systemem rankingowym, modernizowanym względem poprzedniego na poprzedniej edycji, uwzględniający ilości punktów osób, które zabijają i umierają, tak żeby punkty nie były przyznawane jednolicie. Topkę czasu online oraz topkę zabitych mobów, a raczej topkę zdobytych pieniędzy. A pieniądze na tej edycji będziemy mogli zdobywać na dwa sposoby. Za pomocą sklepu, w którym będziemy mogli sprzedawać sobie rodzaju przedmioty, od surowców poprzez materiały. Ogólnie wszystkie przedmioty, które były na poprzedniej edycji dostępne do sprzedaży za E T H, na E T H i tym podobne, są obecnie dostępne do skupienia w sklepie. A drugą opcją w kwestii zarabiania pra- będzie prace, które będą zależnie od tego, jaką pracę wykonujemy, takiej pracy będziemy zdobywać doświadczenie oraz szansę na zdobycie danej kwoty pieniężnej. Jeśli chodzi o portale zaś na spawnie, mamy tutaj bowiem portal do Endu, w którym będą organizowane eventy, z którego będzie można zdobyć bardzo fajne nagrody oraz będzie bardzo opłacalne, żeby brać w nim udział ze względu na swoją wartość nagrodową oraz funkcjonalność w późniejszej edycji, ze względu na dającą przewagę, bowiem bardzo obiecujące w tym evencie. A tutaj mamy portal do Netheru. Ten Nether będzie dostępny dopiero od dnia dwudziestego dziewiątego grudnia, także dopiero tydzień po starcie edycji.
Następną zmianą, którą możemy znaleźć na serwerze, jest zmiana w skrzynkach. Następującą skrzynkę gracza zmieniono w następujący sposób, dodając różnorodność dropu, znacznie bardziej różniącą się od poprzedniej edycji, bowiem możemy w niej znaleźć zarówno diamenty, jak i bookshelfy oraz wszelkiego maści inne przedmioty, które do tej pory właśnie nie były. Jednocześnie mamy szansę dostać klucz do skrzynki premium. Następną skrzynką jest skrzynka premium, w której jak widać mamy większą różnorodność, dużo wyższą jakość przedmiotową oraz dużo lepsze przedmioty, dzięki czemu możemy właśnie zdobyć lepszy drop typu Netherite Scrap, Diamond Block, czy też jakieś enchanty. Dodatkowo mamy również klucze do, jeden klucz do skrzynki Endu oraz klucz do skrzynki życia. Właśnie dzięki tej skrzynce możemy je otwierać sobie. Przechodząc zatem do skrzynki Endu, która się obecnie tak prezentuje, w której możemy zdobyć Enchanted Golden Apple albo cały diamentowy set z Protem cztery oraz Mendingiem i Unbreakingiem, jak zarówno możemy wydropić elytrę, czy też sztabkę netherytu, tudzież możemy zdobyć jeszcze dwa klucze do skrzynki Endu i również kluczyk do skrzynki życia, które właśnie tutaj się znajdują w tej skrzynce.
A teraz przejdźmy do skrzynki sobie z życia, w której też nastąpiły pewne zmiany, dlatego pozwolę sobie szybko przez nie przelecieć. Zmiany nastąpiły w spawnerach. Mamy spawner krów, tutaj spawner świń, spawnery te właśnie się różnią między sobą, ee, spawnery owiec, kurczaków, magma cube'ów, blazów, endermanów, pająków, creeperów, zombiaków, szkieletów, mushroomów oraz zombified piglinów, czyli po prostu starych pigmenów. E, no i zostaje nam ostatnia skrzynka, czyli skrzynka mitów, której również zostały zmienione, czyli zaczynając od mitycznej elytry, potem mityczne ostrze, mityczny miecz, szybcior M K dwa, mityczny kilof, mityczny topór, mityczna siekiera, mityczna szufla, mityczna motyka, zbieracz spawnerów, spawner Iron Golemów, bowiem obecnie spawner Iron Golemów będzie dostępny tylko ze skrzynki mitów, Villager Spawn Egg, Totem of Undying i trzy Enchanted Golden Apple. Czyli dzięki temu właśnie możemy zdobyć większą liczbę, a przechodząc jeszcze do skrzynek, kosztów za nie, to mamy skrzynkę gracza za sto tokenów, skrzynkę premium za trzysta tokenów, skrzynkę endu za pięćset tokenów, jedną skrzynkę życia za tysiąc tokenów w porównaniu do dwóch skrzynek, które były na poprzedniej edycji oferowane. No i ostatnim kluczem jest klucz do skrzynki mitów.
Kolejnym aspektem zmian, które mamy na serwerze, jest zmiana w systemie łowienia. Obecnie łowienie będzie dużo bardziej opłacalne, a w zasadzie chciałbym powiedzieć dużo bardziej rozmaicone, ze względu na wprowadzenie nowego sposobu łowienia oraz nowych dropów, bowiem obecnie przynęty, które będziemy mogli, bowiem obecnie łowienie wygląda następująco. Bez przynęty możemy sobie łowić normalnie, tradycyjny sposób, zarzucając przynęty. Jednakże tutaj właśnie się pojawia haczyk, czyli minigierka, którą musimy zagrać, żeby wyłowić naszą zdobycz. Obecnie mamy właśnie taką gierkę. Wędki po bokach obrazują nam ilość naszych żyć, czyli ilość możliwych nietrafień w dany punkcik, który potrzebujemy. Przynętę zakładamy na wędkę, przenosząc ją i klikając lewym przyciskiem myszy. Następnie taką wędkę właśnie możemy wziąć i dzięki przynęcie właśnie większą szansę lepszą rybę oraz wyższy poziom ryby, ale ze względu na to, że obecnie łowimy na kilka poziomów, od poziomu zwykłego, na którym łowimy sobie bez przynęty, aż po poziom najwyższy, czyli poziom ryby nieśmiertelnej. Każdy poziom ma swoją zwiększoną prędkość. Niestety przynęta sama w sobie nie daje nam takiej stuprocentowej szansy na przejście poziomu wyżej. Zwiększa nam ona, to prawda, że to czy jakości nie jest do końca zależne od tego, czy faktycznie mamy przynętę. E, o, i tutaj właśnie widzimy, rzadkość została zdobyczy zwiększona. Zdobywamy poziom rzadki i nawet wyłowiliśmy specjalną rybę, czyli frondę, flądrę, która ma trzy przecinek siedem kilogramów. Tutaj między, przykładowy mamy drop ryb, które w międzyczasie na pewno są, jednak ryb jest znacznie więcej. Możemy sobie sprawdzić następnie w katalogu, w którym mamy dostęp właśnie do poszczególnych biomów, na którym ryby występują, do dokładnych kategorii, do dokładnych statystyk, ile ryb złowiliśmy, na jakim biomie najwięcej złowiliśmy ryb. No i dzięki temu możemy sobie potem patrzeć na danym biomie, jakie ryby już złowiliśmy, jakich ryb jeszcze nie wyłowiliśmy, jaki poziom i jaka jest na nie szansa i wszystko inne. Dodatkowo widzimy właśnie, e, jaką mają wielkość, czyli masę swoją, i dzięki temu możemy ocenić, czy złowiliśmy już gigantyczną w porównaniu do poprzednich ryb, czy też nie. No i jak wiadomo, każda ryba zarówno ze względu na wagę, jak i ze względu na swoją jakość ma różnego rodzaju wartość. Ryby epickie będą miały większą wartość niż ryby zwyczajne czy też rzadkie. Jednakże, no, jak wiadomo, nieśmiertelne ryby będą najbardziej wartościowymi rybami, jednakże też będą najbardziej trudne. Kolejną ze zmian jest jeszcze zmienienie dropu kluczy, które były normalnie o godzinie siedemnastej i dziewiętnastej. Tak, na obecnej edycji będziemy dostawali o siedem prezenty, które zostawią nam właśnie nowe klucze i są to też właśnie skrzynki, z których możemy prawym przyciskiem myszy, otwierając je, zdobywać różnego rodzaju przedmioty.
Jak widać, yy, mogą być to wszelkie przedmioty. Jak mi oczywiście wydrobię jakieś średniej jakości przedmioty. Wiem, że w niej są bardzo przeróżne przedmioty, od właśnie lapisu, po ciastka, złote jabłka oraz innego rodzaju przedmioty. E, także różnorodność dropu jest bardzo duża i właśnie możemy te prezenty otrzymać po godzinie siedemnastej i dziewiętnastej grając w serwerze. Następnym, następnym elementem to działki są to, bowiem obecnie mamy jeden typ kraftowania działki. Na początku po postawieniu jak chcemy nagranie. E, no i po nazwaniu pojawia nam się hologram, który nagra-, o nazwie nagranie Maxus i klikając prawym przycisku pojawia nam się cały panel informacji, rozmiar oraz ilość członków. Dostępny pięć. Eee, następnym elementem, który widzimy, jako że ulepszenia działki mamy oraz powiększenie, także może to zademonstruję, więc sobie weźmy netherite bloczków, dajmy to od razu tapki i przy okazji pokażę Wam Select G U I, czyli nową funkcję, która nam otwiera takie menu. W przeniesieniu wszystkich tego automatycznie sprzedaje rzeczy. O, zarobiłem pięćset siedemdziesiąt tysięcy. No. Także tutaj mamy wizualizację działki. To u-, ujawnia nam, gdzie są nasze granice, e, działki. Przez nie możemy wiedzieć, kiedy jesteśmy na terenie działki, a kiedy ją opuścimy. Także właśnie tu mamy ulepszenia, ulepszymy wielkość. I osiągnęliśmy limit, czyli sto dwadzieścia jeden na sto dwadzieścia jeden. E, musimy poczekać, aż wizualizacja się skończy, żeby samo zobaczmy slotów. Minimalna liczba slotów, jak się nie mylę, chyba jest dwadzieścia albo trzydzieści, ale nie jestem pewien. Tak. Slotów. Em, no. Kolejnym, i jeśli chodzi o właśnie wielkość, e, działki oraz, e, jej liczbę członków, jest to uzależnione ogólnie od
rangi, którą się obecnie posiada, bowiem osoby, jeżeli się nie mylę, wyżej sponsora, sponsor elita, mogą ją właśnie poszerzyć do maksymalnego do dwudziestu tak naprawdę na sto, bo to jest oraz posiadać jednocześnie trzy działki, przy czym działki obecnie nie mogą być w odległości stu pięćdziesięciu kratek od siebie postawione. Jeżeli ktoś ma swoją działkę postawioną, no to sto pięćdziesiąt kratek musimy od bloczku odejść, żeby postawić mu coś. Eee, poza tym mamy coś takiego jak flagi na działkę, które uniemożliwiają, pozwalają właśnie na korzystanie z tej działki P V P, jednakże ogólnie są włączone. W tej kwestii nie ma co. Następnym ważnym aspektem jest przedłużenie ważności, czyli działka ma żywotność. Początkowo jak ją postawimy dwa dni, jednakże przedłużyć, także z razu jest maksymalny jedenaście dni i po tym czasie musimy ponownie przynajmniej wejść i przedłużyć to czas działki. Dodatkowo mamy tutaj zarządzanie członkami, którzy są tutaj. Jeżeli mamy, no to lewym przyciskiem dodać poszczególne, które mają. E, możemy zmienić nazwę działki, lokalizację działki. Wcześniej było większą działkę, lokalizacja jest aż to. Jest to całkiem, jak mówię, e, jest to zależne od rozmiaru, a raczej od rangi, jaką gracz posiada. Jeśli się nie mylę, zwyczajny gracz bez rangi będzie miał działkę sześćdziesiąt na pięćdziesiąt. Także nie jestem tego absolutnie pewien. Kolejnym aspektem jest ukrycie hologramu, no i ukrycie bloku działki. Jak to no to wpisuję panel, nam się wyświetla z powrotem to wszystko. No i to jest w kwestii działek, to by było na tyle. Ważniejsze działki to są właśnie takie. No i to by było w sumie na tyle chyba ze zmian. Chodzi o... Dziękuję bardzo za zobaczenie i będę wrzucać coś, starał się wrzucać coś relatywnie równo, u mnie to pojęcie względne, jednakże postaram się zarówno się edycja zaczęła, no to będę starał się częściej coś wrzucać. Tak. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!